Ochroniarz księżnej Diany ujawnia prawdę. Zamach w tunelu Pont de l'Alma. Czy to możliwe, że cały świat przez ponad 25 lat wierzył w wersję, która miała ukryć prawdę o śmierci księżnej Diany? Trevor Rees-Jones, osobisty ochroniarz Lady Di i jedyny ocalały z katastrofy w Paryżu, właśnie przerwał milczenie. Jego porażające świadectwo kwestionuje wszystko, co dotąd uznawaliśmy za pewnik. Według niego wypadek w tunelu Pont de l'Alma nie był tragicznym zbiegiem okoliczności, lecz starannie zaplanowaną operacją wywiadowczą na najwyższych szczeblach. Zmiana trasy, niezidentyfikowane pojazdy, oślepiający błysk, martwe kamery, znikający świadkowie i list Diany, w którym przewidziała własną śmierć, wszystko to układa się w ukrytą dotąd układankę. Czy monarchia i tajne służby dopuściły się najcięższego z grzechów, by uciszyć kobietę, która zbyt głośno mówiła o własnej niezależności? A może Rees-Jones po latach noszenia ciężaru prawdy postanowił wreszcie wyzwolić sumienie i rzucić cień na jedną z największych tragedii współczesnej monarchii? Ochroniarz księżnej Diany wreszcie przełamuje milczenie, świat zszokowany, czy wszystko, co dotychczas sądziliśmy o tragicznej śmierci księżnej Diany, to tylko wyreżyserowany przez media i śledczych teatr? Po ponad 20 latach milczenia, jeden z jej najbliższych współpracowników, osobisty ochroniarz, wyszedł zza kulis, ujawniając wstrząsające szczegóły, które wstrząsnąć mogą fundamentami oficjalnej wersji wydarzeń. Według jego relacji, to nie szaleńczy pościg paparazzi ani przypadkowa kolizja była przyczyną katastrofy w tunelu Pont de l'Alma w Paryżu, lecz skoordynowana operacja z najwyższych szczebli brytyjskich służb wywiadowczych. Pierwszy. Nowe światło na tamtą noc. Noc 31 sierpnia 1997 roku zapisała się w pamięci milionów. Nagły blask fleszy, pisk opon na mokrej od deszczu ulicy i przerażający huk rozbitego Mercedesa. Oficjalne ustalenia francuskich śledczych mówiły o nieostrożnym prowadzeniu samochodu przez pijanego i odurzonymi środkami narkotycznymi kierowcę, który, próbując zgubić paparazzi, wpadł w betonową ścianę tunelu. Diana i jej towarzyszka Dodi Fayed zginęły niemal natychmiast, a współpracujący z nią ochroniarz, Trevor Rees-Jones, uszedł z życiem dzięki pasowi bezpieczeństwa. Dla świata sprawa była prosta, tragiczny wypadek, efekt nagłego pościgu. Ale dla tego, który stał tuż obok, coś nie pasowało od samego początku.
Drugi. Pierwsze niepokojące sygnały. Już kilka tygodni przed wyjazdem do Paryża poczułem, że ktoś nas śledzi, wspomina. Zwraca uwagę na dziwne samochody zaparkowane przy hotelu Ritz, w którym para rezydowała. Tajemnicze pojedyncze motocykle, które w dzień i w nocy krążyły wokół budynku. Niby nic nadzwyczajnego przy ochronie tak rozpoznawalnej osoby, ale według Rees-Jonesa zupełnie niespotykanego w tej formie, bez akredytacji, bez transparentnych znaków służbowych, z mocno zmienionymi numerami rejestracyjnymi. Trzeci. Zmiana zamówionego pojazdu i trasa do tunelu. Pierwotny plan przewidywał wyjazd w prywatnym, wzmocnionym Mercedesie należącym do rodziny Fejdów. Kilka godzin przed wyjazdem nagle nakazano przesiadkę do hotelowej limuzyny. Nigdy wcześniej nie widziałem, aby ten samochód brał udział w ochronie, podkreśla. Jeszcze bardziej zdumiewające było skierowanie auta w stronę tunelu Pont de l'Alma, zamiast pokonać bezpieczniejszą trasę wzdłuż Sekwany. Tunel ten, dzięki swojej ciasnej konstrukcji, fatalnie nadaje się do szybkiej ucieczki lub manewrów ratunkowych. Dla ochroniarza, specjalisty od zabezpieczeń, ta decyzja od początku brzmiała jak pułapka. Czwarty. Flash and crash, technika oszałamiania kierowcy. W relacji pojawia się także wątek migającego, niezwykle silnego światła tuż przed wjazdem do tunelu. Świadkowie mówili o niezrozumiałym olśnieniu, zbyt intensywnym, by był to flash paparazzi. Rees-Jones podkreśla, że wywiady MI6 eksperymentowały z tak zwaną techniką flash and crash, błyskiem dezorientującym kierowcę. Według jego wiedzy, nie jest to fantazja teorii spiskowych, lecz tajny projekt brytyjskich służb mający na celu chwilowe oślepienie ofiary w celu spowodowania wypadku. Piąty. Brak nagrań i milczące kamery CCTV. W nocy, w tunelu zainstalowane były kamery monitoringu, standardowe wyposażenie paryskiej infrastruktury miejskiej. Jednak żadna z nich nie zarejestrowała momentu wypadku. Oficjalnie powoływano się na awarię systemu lub prace konserwacyjne.
Ochroniarz, który wcześniej uczestniczył w przeglądach zabezpieczeń tunelu, stanowczo zapewnia, że kamery działały bez zarzutu jeszcze 2 tygodnie przed tragedią. Szósty. Opóźniona pomoc medyczna, kolejny element, który wstrząsnął nim najbardziej, druzgocząca zwłoka ekip ratunkowych. W Paryżu, w tak newralgicznym miejscu, karetka powinna dotrzeć w ciągu od 3 do 5 minut. Tymczasem minęło ponad 15, a później prawie pół godziny, zanim Diana została wyciągnięta z wraku. Z czasem słyszał od byłych paramedyków o tajnych poleceniach wyższego szczebla, by zaczekać na potwierdzenie tożsamości VIP-ów. Dla niego to była kalkulacja, każda minuta zwłoki zmniejszała szanse na przeżycie. Siódmy. Znikający świadkowie. Wkrótce po wypadku coraz więcej świadków opisujących podejrzane zdarzenia zostało uciszonych lub zniknęło. Tak było z taksówkarzem Françoisem, który opowiadał o motocyklach okalających samochód i dziwnych gestach ich kierowców. Po kilku dniach nie można było go odnaleźć. Zaginęły też relacje pieszego, który widział błysk i krew, a jego zeznania w policyjnym rejestrze przepadły. Każda próba przywrócenia ich do oficjalnego śledztwa kończyła się zagadkowym milczeniem. Ósmy. List księżnej Diany. Przerażająca przepowiednia. Jeszcze przed wyjazdem do Paryża Diana miała wysłać do bliskiego współpracownika pamiętny list, w którym ostrzegała. Ten etap mojego życia jest najbardziej niebezpieczny. Mąż planuje wypadek w moim samochodzie, awarię hamulców i poważne obrażenia głowy. List ten, według ochroniarza, trafił do urzędowych akt MI6, ale nigdy nie został ujawniony opinii publicznej. Dziewiąty. Ciężar milczenia i wstrząs sumienia. Przez lata Rees-Jones żył pod presją tajemnicy. Zawarł umowy o poufności, świadomie odsuwał od siebie wyrzuty sumienia, jednocześnie śledząc kolejne rocznice tragedii, gdy media znów powracały do tej samej, oficjalnej narracji.
Dopiero gdy dowiedział się o zagadkowym samobójstwie byłego agenta MI6, który, jak się zdawało, też posiadał dowody na manipulacje wokół Diany, roztrzaskały się jego ostatnie opory. Milczenie stało się ciężarem większym niż ryzyko ujawnienia prawdy. 10. Kompilacja dowodów i cichy sojusznik. Pod osłoną anonimowości ochroniarz przez miesiące gromadził dokumenty, zdjęcia niezidentyfikowanych pojazdów przy Ritz, fragmenty nagrań telefonicznych o urywanych rozmowach bez głosu, notatki z zasłyszanych konspiracyjnych rozmów agentów. Ostatecznie zwrócił się do dziennikarki śledczej, która po pierwszych niepewnych kontaktach zgodziła się opublikować raport. Jej biuro zostało jednak przeszukane w ramach dochodzenia bezpieczeństwa narodowego, a nośniki z dowodami skonfiskowane. 11. Apel o nowe śledztwo. Dziś, gdy świat wstrzymuje oddech, słysząc jego słowa, fala oburzenia rośnie. Petycje o wznowienie śledztwa pojawiły się na wszystkich kontynentach, dawni świadkowie odważają się upublicznić swoje relacje. Nawet część brytyjskiej opinii publicznej, dotychczas sceptycznie nastawiona do teorii spiskowych, zaczyna żądać odpowiedzi. Dlaczego protokoły bezpieczeństwa zostały złamane? Kto wydał rozkaz zmiany pojazdu i trasy? Co stało się z kluczowymi dowodami? 12. Cień nad oficjalnym przekazem. Ochroniarz nie twierdzi, że dysponuje kompletnym obrazu wszystkich szczegółów, wciąż wiele dokumentów pozostaje utajnionych, w tym TAWA. Raport Crimson MI6, który rzekomo zawierał plan monitorowania Diany i ewentualnych scenariuszy siłowych. Ale w jego ocenie już teraz wystarczy, by zakwestionować oficjalną wersję. Jego świadectwo jest wezwaniem do odwagi, prawda, choć niewygodna dla potężnych, musi wreszcie wyjść na światło dzienne. Oto historia, którą chronić próbowano dwie dekady, i choć świat wciąż połykał informacje o szalonym pościgu paparazzi i tragicznej kolizji, teraz słyszy głos kogoś, kto nie tylko widział katastrofę z bliska, lecz ponosił odpowiedzialność za bezpieczeństwo najpopularniejszej kobiety swojej epoki.
Jego wyznanie to impuls do ponownego spojrzenia na tamtą sierpniową noc, z nieufnością wobec dawnych ślubów i otwartością na pytania, na które dotychczas udzielono tylko jednej, niekoniecznie prawdziwej, odpowiedzi.